Łeb. Ja się.
No. Siemano, dzisiaj sobie zagramy w BiG Farm, mój pierwszy raz, więc samouczek do dupy oczywiście, e, ale ta muzyka w tle jest taka durna, no po prostu
Jo! A, goodbye.
e, pogram, pogram.
Wygrałem! Jestem super.
Dobrze, zasiej, gówno, kurde. E, budujemy. Jakiś...
Oh my god! Ja ci tak że nie jestem taki dobry od parkura.
No super, jeszcze będziemy chyba powiększać. Samouczek jest durny.
Ej no!
Ten samouczek jest durny. Ten samouczek jest durny. Nie wiem, dlaczego ja w ogóle gram w to. Ale <laughs> jak już gram, to gram.
Andzio, nie!
Zapewniamy.
Uuu!
Sprzedaj piętnaście dolarów. Jej! Super.
Ale żeby...
E, zaopatrz kurnik w karm dla kur.
Mm, ty...
Gdy tylko wykonasz zadanie, będzie na ciebie czekać nagroda. BiG Farm.
Nie. Proszę, nie!
Jej, gotowe. <laughs> Chcę to mieć. Ja, drugi poziom, wamba combo.
Ej!
Co? Odbierz prezent powitalny. Um, dobrze.
Teraz niebieskim. Ej, what?
Zrobię cień.
Ej, what? Jestem? A to to, to ty kurwa. Patrzcie. To trzeba tak. Widzicie?
Piotruś. Nagrywam teraz. Dobrze, już jestem, zrobiłem te zadanie. O co kurde, aha, okej. Okay. Gdzie są domy? Jeżeli twoja farma nadal będzie rozwijać się w tym tempie, będą potrzebni... Na co?
Jestem najlepszy w parkurach.
E, poś posiadaj pola w ilości dwóch na swojej farmie.
W dupę jesza! Mordę je!
Za moich czasów, kiedy każdy miał e, przecież wolnych pracowników.
W dupę! W dupę mnie robisz?
E, gdzie są domy? Dobrze. Ale najpierw zrobimy te domy. Mm, e,
Ale aj!
Nie to! Nie!
Hmm.
Błagam cię!
Gdzie tu jakoś obrócić? Ja nie wiem.
To cię na przykład biegniemy tak!
Gdzie tu jakoś obrócić?
A w dupę sklej dupę.
Ale... No gdzie to się...
Ej no!
Pamiętasz buduj.
Czwarte.
Obróć. To. Dziękuję. Obróć.
Ten już dedał.
O, właśnie tak. Chcę to mieć, jej. Dziękuję, thank you very much. Y, mamy trzynaście wolnych pracowników. Ym, dwa pola, okej. Okay. To nie tu. Oh my god. Dobrze, y, buduj.
Ja nie mogę!
Pole, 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 na traktory. Oraj pole na traktory.
Pierwszy!
Olaj pole na traktory. Olaj pole, la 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 kole.
Lato! Dawaj.
Zrobimy trzy pola zamiast dwóch. He, co wy na to?
Pieprzony do
Się mieli gówna same.
Nie!
Zasiejemy gotówkę. E, e, dobrze, postęp padaliśmy. Gotowe, super.
Nie jest.
Ja lej, lej, lej. Ja zachowuję się jak debil.
No nie tego bardzo
Dobrze. Buduj.
Ziemki.
Kurde, Kasia, Pasio, Pezo, Hezo, Hezo.
No nie, jomu! O.
Nie. Dobrze. Mu, dziękuję za forsę.
Aj no!
Mu, mu, weź tam muć, durna krowo.
Czułem.
A gdzie my mamy krowy? A my nie mamy krów.
Idź dalej!
My nie mamy krów. O co chodzi? A what the fuck? What the fuck? Ponury, zbuduj rabatka, nie chce mi się. Um, pierwszy krok do sukcesu. E, zbuduj magazyn. Dobrze, magazyn będzie lepszy. Według mnie.
Tak.
Mm, magazyn, tak, magazyn. No ej, wy ode mnie tyle wymagacie, a ja już nie mam forsy.
No!
Dobrze, mam tylko trzy tysiące, ale to nic. Jak to powinno? Nie, nie, nie. Trzeba by było wykasować.
Ty nie
Nie, to, to musi być czwarty, dobrze. Ja nie będę mieć... Czwarty, tak.
Ty.
No czwarty, wszystko, kurde. To... Co to? Co to, kurde?
Nie! Ty masz pierdóła!
I gwiazdeczki. I gotowe.
Pierdóła!
Chcę to mieć. Ui, super.
E, produkujemy. Produkuj.
Ale takie miejsce!
E, jeszcze sześć minut. Gówno! Przesuń.
Jakby tu się
Mm, nie, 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 to musi być bardziej symetrycznie.
Wow! A znowu!
Czekajcie. Coś tu to by trzeba było dać.
Uciekałem. Teraz ja mam.
Mm. Zbóż. Przesuń. Ja bym to... Czekajcie.
E, what?
O matko, tak żem sobie to źle postawił. Że dupa boli, no. Nie, nie... O, właśnie tak. Będzie przesuń.
Nie odpuszcza!
Nie, tu najpierw trzeba by było
Ja sobie będę skoczył.
obrócić. Obróć się. Miało się obrócić. O, o, tak idealnie. I tutaj będzie te gówno, co ona, o co ona tam prosi. Yy, yy, tu się zmieści? Idealnie, ideolo po prostu. Super. I trzeba będzie sprzedać. Sprzedajemy dziesięć za jednostkę, za je-, jeden za jednostkę, wszystko. Wszystko. Max ilość. Nie żal mi tej. Czy ja kupiłem? Oh my god, oh my god, no co to jest za gówno? Mm, znalezione cukierki. Le, le, le. O, cukierka. Czekajcie, szukamy cukierka. Szukamy cukierka! Gdzie?
A!
A co to się płaci?
Trzecie. Tylko nie stójcie wy tam. Chodźcie, na taki szybki. Mm, mm. Formuła jeden.
Szukamy cukierków. Szukamy cukierków. O! O, cukierki są. Eee, cukierek. Eee. Hmm. Gdzie to było?
Nie ma. E, wyślij, pokaż. Kolejne zbiory, pokaż.
Jeciu już.
Aha. Dobrze. Tutaj też zasiejemy te gówno.
Ty blato.
E, nadaj farmie nazwę.
Trzy.
A jak się nadaje?
Nie, ja uciekam.
Podaj imię. E, twoja farma. E, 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 Kowej... Nie.
God damn it.
Makaron. Dwa, dwa, trzy, pięć. Tak, makaron, jej. Dobrze, makarona mamy.
To, to wygra.
Chcę to mieć. Dziękuję za forsę. Takim się fajnie tu żyje.